Richard, chwiluczka. Gdzie jesteśmy?
No, jesteśmy w kopalni brunatne węgle przez centralną Polskę.
Tak. Tak.
I około tego kopalni są opuszczone domki wioski.
Tak. To jest niesamowita historia, że można niedaleko naszego miejsca zamieszkania odnaleźć całkowicie pustą wioskę.
Niesamowite.
Jest to chybiona na razie inwestycja pewnej kopalni trudniącej się odkrywką. Kupili tutaj praktycznie cały teren pod nowe wejście, żeby tutaj zrobić, plany były, żeby tutaj zrobić, jakby to powiedzieć, następną możliwość kopania, ale okazało się, że pewna elektrownia w pobliżu przestała istnieć i jakby to powiedzieć, zbyt na ten węgiel został ograniczony. Tam gdzieś w oddali te koparki, które miały uczestniczyć w rozbiorze tutaj tych ziemi, a tutaj cała wioska opustoszała. Pusto jak cholera. Przepraszam za wyrażenie.
A patrz, jaki piękny, taki biały kwiaty pojawił się.
A tutaj gdzie? No kwiatki się pojawiły, ale tutaj tak wszystko pustoszało, jak to wygląda jak krajobraz na Syberii. Zobaczymy, co w środku w tych domkach jest. Wszystko nawet nadaje się do zamieszkania. Poza jednym, że tu nikogo nie ma dosłownie.
Wszystko jest zniszczone.
Coś powiesz coś od siebie? Dzisiaj miałeś dzień pełen wrażeń.
A wszystko jest po prostu zniszczone. Kolega mówi, że...
Podejrzewam, że ta wyprawa ci długo zostanie w pamięci.
Tak. <laughs> Raz, że ochrona mnie dorwała, tak, ale
Co? O, już kurde, nie mam co mówić o oficjalnych rzeczach.
ogólnie było bardzo przyjemnie.
Ale było ciekawie.
Było bardzo przyjemnie, tak.
No i tak cała jesteśmy tu w jednym z gospodarstw rolnych. Wszystko jest opuszczone. Można powiedzieć, że nic tu nie ma. I już następne gospodarstwo w tych całym szeregowcu tej opuszczonej wioski. Można powiedzieć, że budynki są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Z tego, co słyszałem, bo słyszałem takie legendy, że ludzie dostali tu naprawdę tak duże pieniądze, że opuszczali to bez zastanowienia się. No ale no niestety chybiona inwestycja, jak to wspomniałem wcześniej. Wszystko jest, jakby to powiedzieć, prawdopodobnie już nie do zrealizowania, jeżeli chodzi o kopalniane sprawy. Ale no Richard, pięknie, nie? Chyba ci tu znajdę dom. Który byś chciał, bo tu jest tyle domów w okolicy, że będziesz miał tu swoją angielską chatkę.
Ja myślę, tego wygląda najnowszej.
A tu będą owieczki się pasły na tej lewej stronie.
A mi się Richard, a mi ta chata się podoba. No.
Piękne drzwi wejściowe do naszego super domku.
To jest ocieplony chyba, nie?
Można zobaczyć, jak tutaj
Ty, to jest Regis, ty patrz, to jest Regis.
naprawdę świeży, świeży dom.
Joka. Tutaj Regis.
Nie wygląda na jakiś stary. No, nie aż tak stary. Wszystko oskubane, z czego... No, ale kanapa została. Tak naprawdę podejrzewam, jakby to było w mieście, to by mogło być to delikatnie zamieszkane. A tu jakiś pokój. Ale piec kaflowy jeszcze się tutaj kręci. I tak to wygląda. Tak chybiona inwestycja zostawiła taką urbexową dla nas niespodziankę w postaci tylu zabudowań w takiej miejscowości przy drodze. I to wszystko jest tutaj niedaleko, schowane gdzieś w zgiełku bocznym. Cóż tu jeszcze więcej o tym opowiedzieć, może zobaczymy to z góry. Tam już widzę następne gospodarstwo. Idziemy się do tamtego jeszcze przejść, co? Czy nie? Ale każdy jest podobny do siebie. Tutaj właśnie takie charakterystyczne magazyny dla sprzętu rolniczego.
No właśnie, no. O.
I to wszystko ludzie dostali naprawdę potężne pieniądze za to, że mogli się stąd wyprowadzić, dostać jakieś inne finanse, które pozwoliły im te gospodarstwa prawdopodobnie odbudować w lepszym stanie. Bo to jednak takie zabudowania są takich mniejszych gospodarstw. To jest jeszcze Wielkopolska, ale taka słabsza gospodarczo, aniżeli regiony środkowej Wielkopolski bardziej.
Ty, Richard, a pan Richard, że gdzieś.
Tutaj mam też jakieś opuszczona świniarnia czy coś takiego. Tak, dla bydła. Stanowisko.
Richard, czemu ty masz
Tam mamy sąsiedzki budynek bliźniaczy podobny. Panowie, poczekajcie. Coś jeszcze powiecie o tym fajnym miejscu, które was zebrałem? Od siebie? Jedziemy dalej, nie?
Jest smutne.
To jest smutne, ale jest takie świeże, nie?
Nie no, ma klimacik, tak, ale jest smutne. Widać, że ludzie tu włożyli niesamowity potencjał, pieniądze i na pewno w momencie, kiedy musieli odchodzić, to bolało. Na pewno musiało boleć.
Bolało, ale słyszałem, że odchodzili, bo dostali właśnie możliwości nawet lepsze, jeżeli chodzi o finanse. Tego, no pewnych niektórych ludzi może bolało, bo jeżeli to były takie dobrobyt rodzinny, to na pewno. No i tak, jedziemy panowie stąd, co? Może się przejedziemy, jeszcze pokażemy trochę wzdłuż tą wioskę samochodu i
Jak nikt nas nie złapie.
No nie, już nie był tak nastawiony. Dzisiaj słyszałem, że panowie za tobą w białych samochodach jeżdżą. W białych fartuszkach.
Widziałeś zbiornik wody tutaj?
Co?
Zbiornik wody olbrzymie.
A tutaj już można powiedzieć, że za granicą tych domów, teraz akurat jest troszkę wiatr, będzie słabiej głos słychać, ale za granicą już tutaj region, w którym ta kopalnia miała się przemieszczać.
To pokażę ludzi, że to nie jest jakaś fikcja, wymyślaliśmy.
Prawdopodobnie pod nami są te złoża właśnie, tu była ta dżungla.
O, tam jest kopalnia, widać już.
Tu była ta dżungla, tutaj, o tam jest kopalnia,
Oni chciał tam powiększyć, nie?
tam jest kopalnia. A tu jest jakiś zbiornik wodny, prawdopodobnie do wód gruntownych, żeby to gdzieś tam wypływało z tej kopalni.
Ale tam też jest woda.
No tak, no niestety plany tu wzięły w łeb i kopalnia, można powiedzieć, się zatrzymała na granicy tej wioski. Plany są niezrealizowane, prawdopodobnie już nie pociągną, bo węgiel, który był wydobywany, jest jednym z paliw, które się teraz ogranicza do elektrociepłowni, żeby on nie zanieczyszczał. Prawdopodobnie już tutaj nie będzie takich tych. To jakieś rury. No cóż, lecimy dalej, nie?
No.
Taki mały reportażyk z opuszczonej wioski. Tu odwiedziliśmy dwa gospodarstwa, ale przy drodze jest tego dosłownie dużo. Tam gdzieś do granicy. Na całym odcinku jest naprawdę dużo gospodarstw. No i cóż, jedziemy dalej.